Często podczas przygotowań do jesiennych zasiadek zwracamy uwagę tylko na to, żeby zabrać ze sobą ciepłą kurtkę, ciepłe spodnie, podkoszulek, jakiś ciepły polarek, a mało kto przywiązuje uwagę do tego, aby zabrać ze sobą odpowiednie skarpety. Nawet jeżeli jesteśmy w posiadaniu bardzo dobrej jakości butów, jeżeli dobierzemy do nich kiepskiej jakości skarpety, noga nam się wtedy mocno poci, nie oddaje to odpowiednio wilgoci, taka kiepska skarpetka. No i też po wyciągnięciu nogi z buta zapaszek może poczuć nawet sąsiad na stanowisku obok. Tutaj chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować skarpetki firmy Fox Thermolite Long Socks, wykonane z materiału, który bardzo dobrze odprowadza wilgoć. Są mega ciepłe, bardzo komfortowe. Występują w dwóch rozmiarach, od 40 do 43 oraz od 44 do 46 i w dwóch kolorach serii Green Silver, czyli takie zielonkawe z szarym kolorem oraz Black Orange, czarne z pomarańczowym.